Cześć, tu kanał Pod Koroną. Dzisiejszy odcinek, podobnie jak poprzedni, spróbuję zrealizować w wersji mówionej moim własnym głosem. Ostatnio, gdy opowiadałam Wam historię sama, nie spotkało się to ze sprzeciwem, więc zaryzykuję kolejny raz. Mam nadzieję, że tym razem odcinek może będzie brzmiał trochę lepiej. Z góry też dziękuję Wam za Waszą wyrozumiałość i cierpliwość. Kanał na razie też działa bez monetyzacji, póki co jestem za malutka na takie rzeczy, może kiedyś. Więc wszystko tworzę po prostu z pasji i dlatego, że chcę Wam opowiadać tę historię. Jeśli macie ochotę zostawić subskrypcję, będę bardzo wdzięczna. Każdy taki odzew to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i ma odbiorcę. A teraz przenosimy się do epoki Tudorów i zajmiemy się jednym z najbardziej intrygujących dylematów miłosno-politycznych XVI wieku. Dlaczego Henryk VIII, król pełen namiętności, kaprysów i obsesji, wybrał właśnie Annę Boleyn, a nie jej siostrę Marię? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Henryk VIII zakochał się właśnie w Annie Boleyn, a nie w jej siostrze, która była jego kochanką jako pierwsza? Konflikt stary jak świat. Rywalizacja dwóch sióstr o względy jednego mężczyzny, a w tym przypadku króla. Zacznijmy od tego, co powierzchowne, czyli od tego, co Henryk prawdopodobnie zauważył jako pierwsze, czyli od cech ich wyglądu. Choć były siostrami, przypisuje się im wręcz kontrastujący ze sobą wygląd. Maria, jasnowłosa, o delikatnych rysach i łagodnym spojrzeniu, uchodziła za klasyczną piękność tej epoki. Anna natomiast miała ciemne włosy, śniadą cerę i bardziej wyraziste rysy. Wyróżniała się, wzbudzała emocje, czasem zachwyt, a czasem niepokój. A co uchodziło za piękne, a co naprawdę przyciągało? W czasach Tudorów ideał kobiecego piękna był dość jasno określony. Jasna skóra, blond włosy, dziewczęca niewinność. Maria doskonale wpisywała się w ten wzorzec, ale to Anna przyciągała uwagę dłużej. Nie była dziewczęca, ale była magnetyczna. Nie prosiła o względy, a przyciągała spojrzenia, bo miała w sobie coś innego. A Henryk, jak wiemy, ponad wszystko cenił wyzwania. Jak to bywa z siostrami, dwie siostry to i dwa różne temperamenty. Zaczniemy od Marii. Maria Boleyn urodziła się najprawdopodobniej kilka lat przed Anną, koło 1499 roku. Choć w większości książek historycznych i ekranizacji Maria jest przedstawiana jako ta starsza siostra, to nie jest to do końca takie pewne. Niektórzy badacze uważają, że to Anna była pierworodna. Właśnie dlatego to ona jako pierwsza trafiła na prestiżowy dwór Małgorzaty Austriackiej, gdy jej ojciec Tomasz Boleyn pełnił tę funkcję ambasadora.
W tamtych czasach to zazwyczaj starsze dziecko otrzymywało takie wyróżnienia. Więc dla wielu historyków to właśnie ten fakt przeważa szalę, że to Anna mogła być starsza od Marii. Przejdźmy do kolejnej sprawy, która jest zazwyczaj kojarzona z Marią Boleyn, choć niektórzy historycy wahają się, czy faktycznie tak było. Mianowicie do Marii przez wieki przylgnął obraźliwy przydomek. Miał go jej nadać król Franciszek I. Król Francji miał ją nazwać angielską klaczą. Twierdził, że nazywał tak dlatego, ponieważ, jak to stwierdził, często ją dosiada. A czy na pewno to właśnie Marię nazywano angielską klaczą? Niektóre źródła mają tu wątpliwości. Możemy znaleźć informację, że w rzeczywistości wiele cytatów przypisywanych Marii, tych bardziej pogardliwych, dotyczyło tak naprawdę Anny. Bo to Anna, a nie Maria, została opisana przez Franciszka jako kobieta teatralna i niepokorna. Jeśli chodzi o stosunek Franciszka do Anny Boleyn, to miał on raczej mieszane uczucia. Można powiedzieć, że na początku jej sprzyjał, albo przynajmniej nie był przeciwny, szczególnie że Anna znała francuski dwór i to bardzo dobrze, była wychowana w duchu francuskiej elegancji, miała urok, obycie, inteligencję, którą Francuzi często doceniali. Istnieją wzmianki, że Franciszek komentował jej dowcip, manierę mówienia i styl, co sugeruje pewną fascynację. Jednak po 532 roku jego ton się zmienił. Być może uznał, że związek Henryka VIII z Anną nie przynosi politycznych korzyści, których się spodziewał. Znana jest też historia, gdzie zachowanie Anny na balu maskowym król Franciszek uznał za zbyt śmiałe. Anna wkroczyła tam bez zaproszenia, był to bankiet w Calais, tańczyła zamaskowana z francuskimi arystokratami i zszokowała dwór swoją śmiałością. To wtedy francuski król nazwał ją rybałką, czyli wędrowną artystką, osobę z marginesu społecznego. Możliwe, że początkowa sympatia ustąpiła miejsca rozczarowaniu lub poczuciu niesmaku. Zwłaszcza że Franciszek był mistrzem dyplomacji i ironii. Teraz weźmy na tapetę wykształcenie sióstr. Bo Anna imponowała nie tylko odwagą, miała też solidne wykształcenie. Jeśli chodzi o edukację, Tomasz Boleyn był prawdziwym człowiekiem renesansu. Zadbał o to, by każde z jego dzieci, nieważne czy to syn, czy córki, otrzymało odpowiednie wykształcenie. Nie da się ukryć, że to Maria była tą, która dostała najmniej. Nie wysłano jej na prestiżowe europejskie dwory, jak Annę czy Jerzego. Maria też uczyła się w domu. Najpierw w rodzinnym Blickling, a potem w zamku Hever. Nie była przygotowywana do roli politycznej graczki, raczej do roli damy, żony, może pięknej ozdoby w królewskim towarzystwie.
Źródła podają, że Maria była towarzyska. Wspominają także, co już jest mniej pochlebne, że była bardziej uległa niż Anna. Szybko weszła w dworskie życie, bez większych ambicji politycznych. Jej swoboda była komentowana już wcześniej we Francji, na dworze, który przecież był znany z rozpusty. A już tam nie mówiono o Marii dobrze, co wskazuje, że nie była zbyt powściągliwa. W swoich relacjach kierowała się raczej sercem niż strategią. Świadczyć może o tym też jej ostatnie małżeństwo, gdzie wyszła za Stafforda z miłości, mimo że to zniszczyło jej pozycję na dworze. Brzmi to może wszystko trochę brutalnie, ale takie były czasy. Kobieta, która wzbudzała zainteresowanie i była zbyt uległa, musiała za to wszystko zapłacić swoją reputacją. W przeciwieństwie do niej Anna była bardziej wyrachowana. Obserwowała, uczyła się, wiedziała, że wdzięki to nie wszystko. Podczas gdy Maria wchodziła w relacje z potężnymi mężczyznami, Anna analizowała zachowanie na dworze, ucząc się, że nie należy im zbytnio łatwo ulegać. Długo kształciła się za granicą u Małgorzaty Austriackiej, potem na dworze u królowej Klaudii. Uczyła się języków, muzyki, dyplomacji, etykiety. Miała błyskotliwy umysł i wyczucie gry politycznej. Uważano ją za charyzmatyczną, ale też i trudną. Potrafiła czarować, ale też i rozdrażniać. A wiecie, co w tym wszystkim jest najbardziej przewrotne? To, że najostrzej o Annie nie wypowiadali się mężczyźni, tylko właśnie kobiety. Może dlatego, że Anna nie była grzeczna, nie była pokorna, nie przepraszała też za swoją ambicje. Nie chciała być tylko ozdobą. Chciała mieć głos. A w tamtych czasach to było czasem gorsze niż cudzołóstwo. I może dlatego to inne kobiety najczęściej pierwsze rzucały kamieniem. Bo Anna nie pasowała do ich świata, w którym one same próbowały jakoś przetrwać. A może widziały w niej to, czego same nie mogły mieć. Ona miała ambicje i chłodną analizę. Nie oddała się królowi, zanim ten nie zdeklarował małżeństwa. A jakie były głosy czy też plotki na dworze odnośnie sióstr Boleyn? No cóż, na dworze mówiono, że jedna Boleynówna już wystarczy. I nie było w tym zachwytu. O Marii mówiono, że była piękna, ale zbyt chętna. Oddała się przecież królowi bez żadnej walki, bez żadnych reguł. Dwór patrzył na nią jak na kolejny epizod, przyjemny, ale niegroźny. A Anna była inna. Zachwycała jednych, innych irytowała, ale nikt wobec niej nie był obojętny. Miała coś, co trudno było opisać. Trochę francuskiego wdzięku, błysku wokół, umiejętność rozmowy tak, by zdominować całe towarzystwo. Henryk, gdy zaczął się nią interesować, plotki rozlały się po pałacu jak wino. I może to właśnie dlatego to ją zapamiętano. Jednak to Maria jako pierwsza zdobyła króla i została jego kochanką. Lub też król Maria.
Było to prawdopodobnie około 1522 roku. Maria miała już wtedy męża. Warto też dodać, że ślub Marii z Williamem mógł mieć praktyczne tło. Niektórzy historycy sugerują, że rodzina Boleynów chciała w ten sposób zabezpieczyć reputację Marii po powrocie z Francji, gdzie krążyły plotki o jej romansie z królem Franciszkiem. Ale prawdziwa kariera zaczęła się dopiero wtedy, gdy Maria została kochanką Henryka VIII. Właśnie w czasie tego romansu jej mąż, William Carey, zaczął otrzymywać wyjątkowe względy na dworze. Król nadał mu prestiżowe funkcje, m.in. dżentelmena prywatnej komnaty królewskiej, a także przekazał mu opiekę nad królewskimi końmi wyścigowymi. William zyskał też wpływy, pieniądze, dostęp do królewskiego kręgu, co pokazuje, że nawet romans Marii z królem przekładał się na korzyści dla całej rodziny. Nawet mąż skorzystał. Sporo spekulacji pojawia się też wokół dzieci Marii. Maria urodziła dwoje dzieci, Katarzynę i Henryka Careyów. Choć oficjalnie, ponieważ miała już męża, przypisała je właśnie Williamowi Careyowi, ale czy faktycznie te dzieci były jego? Czy może to były jednak dzieci królewskie? Cóż, wielokrotnie dzieci Marii cieszyły się szczególnymi względami. Podczas rządów córki Anny, Elżbiety I, Katarzyna była jej najbliższą damą dworu aż do śmierci Katarzyny w 1569 roku. Natomiast Henry Carey został baronem, a później oferowano mu nawet tytuł hrabiego. Był wierny królowej aż do końca życia jako dowódca, strażnik i powiernik. Niektórzy sugerują, że szczególna pozycja Careyów mogła wynikać z czegoś więcej niż tylko z pokrewieństwa przez Boleynów. Ale wracając do Henryka. On nigdy nie uznał Careyów jako swoje dzieci oficjalnie. Być może dlatego, że zakochał się w Annie. I tu właśnie zaczyna się odpowiedź na nasze główne pytanie. Dlaczego nie Maria została żoną Henryka? Odpowiedź na to pytanie może być najprostsza na świecie. Po prostu Maria była zbyt łatwa do zdobycia. W świecie Tudorów zdobyć kobietę to jedno, ale utrzymać uwagę monarchy to już wyższa sztuka. Maria nie stawiała oporu. Była piękna, była uległa, była klasyczną kochanką. A nie stawiała żadnych warunków, nie tworzyła wyzwania. A Henryk przecież kochał polować. Łatwa zdobycz szybko mu się znudziła. Był znany ze swoich kaprysów i też miłosnych podbojów. A Anna? Anna zbudowała wokół siebie fortecę niedostępności. Odrzuciła tytuł metresy królewskiej i powiedziała wprost: albo żona, albo nic. I to był akt bezprecedensowy. Kobieta odmawiająca królowi. To niemal polityczne samobójstwo. Ale też akt przyciągający uwagę. Henryk oszalał z miłości. A może z obsesji. Bo oto pojawiła się kobieta, która nie chciała być kolejną kochanką.
Anna nie była tylko kobietą. Była też jakby politycznym projektem. Ona sama wiedziała, że wejście do królewskiej sypialni to dopiero początek drogi. Jej cel był większy. Chciała zostać królową Anglii. Jej opór wobec Henryka był nie tylko aktem dumy, był też jej strategią. A Henryk, przyzwyczajony do tego, że wszystko mu wolno, wpadł w pułapkę własnych pragnień. Maria była chwilą, a Anna się stała jego misją. Bo dla Anny liczyła się nie tylko miłość, ale też ambicja, władza i coś, co przetrwa dłużej niż namiętność jednej nocy. To dla niej Henryk postanowił unieważnić swoje małżeństwo z Katarzyną Aragońską. Oczywiście można by się też doszukać innych okoliczności anulowania małżeństwa, ale zostańmy póki co przy wersji romantycznej. Bo też odmowa Anny zostania tylko kochanką stała się zapalnikiem do największego religijnego przewrotu w Anglii, czyli oderwania się od Rzymu. Tu też można by znaleźć inne okoliczności, bo prawdziwe powody sięgały głębiej. Henryk chciał też pełni władzy. Anna pokazała, że tej władzy jeszcze nie ma. I wtedy to dla kobiety, która jeszcze nie była jego, postawił wszystko na jedną kartę. A co czuła Maria, gdy Henryk odwrócił się od niej i skierował oczy na jej siostrę Annę? Czy była rozgoryczona? Miała żal do siostry? A może, znając króla i jego zmienność, wcale się nie łudziła, że to potrwa dłużej. A może po prostu korzystała z łask, które spływały na jej rodzinę, dopóki mogła. Tego się nie dowiemy. Maria zniknęła z kart historii niemal tak nagle, jak się na nich pojawiła. Źródła na temat Marii są zazwyczaj szczątkowe, ale wiemy, że po śmierci jej pierwszego męża, Williama Careya, znalazła się w trudnej sytuacji finansowej. Gdy Anna została królową, Maria znów pojawiła się na dworze i wtedy najprawdopodobniej poznała Williama Stafforda. Zakochała się na przekór wszystkiemu. On był z niższego stanu, ona nie miała zgody króla na ślub, a Anna już wtedy była zagrożona przez brak własnego syna. Maria do tego była w ciąży. To wszystko wystarczyło, by ją wyrzucić z dworu. Rodzina wtedy całkiem się od niej odcięła. Nie było już mowy o powrocie do dziecięcej siostrzanej bliskości. Maria, niepokorna, ale uczciwa wobec własnego serca, wybrała miłość, nie pozycję. I dlatego przetrwała. Kiedy Anna trafiła do Tower, Maria była daleko, u boku męża. Z dala od intryg, zrezygnowała z tytułów, wpływów, pieniędzy. Ale czy była nieszczęśliwa? W liście do Tomasza Cromwella napisała: wolę błagać o chleb razem z nim, niż być królową. Piękne, prawda? Ale i też głęboko ironiczne. Bo jej siostra, która została królową, zginęła oskarżona o czary, zdradę i kazirodztwo.
Ciekawe, czy Maria kiedykolwiek żałowała, że nie poszła ścieżką Anny. A z drugiej strony, czy Anna, patrząc z Tower na Londyn, żałowała, że poszła tą drogą? Można by też się zastanowić, która z sióstr na kartach historii została uznana za tą bardziej skandaliczną. Maria była jako pierwsza kochanką króla. Uważana za wielką i niesławną ladacznicę. Anna, królowa, ale oskarżona o zdradę, w oczach niektórych wiedźma. Obie kobiety zyskały sławę dzięki królowi. I obie straciły wszystko, przez to samo uczucie. Ale jedna z nich próbowała żyć normalnie. Druga chciała żyć jak królowa i zapłaciła za to najwyższą cenę. Ale historia sióstr nie zakończyła się na szafocie czy też w zapomnieniu. Ich dziedzictwo nosiła w sobie przecież Elżbieta I, córka Anny, siostrzenica Marii. Żyła w świecie, który widział ją jako bękarta i córkę czarownicy. Ale to właśnie ona, nie córka Katarzyny Aragońskiej, nie dziecko Jane Seymour, została jedną z największych monarchii Anglii. Czy była silna dzięki matce? Czy była też ostrożna z powodu ciotki? Tego nie wiemy. Ale jedno jest pewne. Maria i Anna, choć tak różne, wspólnie zbudowały drogę, po której Elżbieta mogła wejść na tron. Wracając do naszego pytania. Która z nich była bardziej skandaliczna? Może żadna, a może każda na swój sposób. Bo historia nie lubi przecież prostych odpowiedzi. Ale za to kocha kobiety, które zmieniają bieg dziejów. I jeśli dotrwaliście aż tutaj, to naprawdę dziękuję. Mam nadzieję, że z każdym odcinkiem będzie coraz lepiej, mniej jąkania, więcej pewności. Mam nadzieję, że to było też bardziej fascynujące niż lekcja historii i że mój głos nie sprawił, że zostaniecie gdzieś w okolicach Tower. Dajcie znać, co sądzicie o tej wersji opowieści i oczywiście, która z sióstr Boleyn Was bardziej przekonuje. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Pod Koroną.